Ciekawe, czy uda mu się pokonać bramkarza z karnego. Piłka w siatce! No, zobaczmy, czy wytrzyma presję. Kapitalnie, prosto w środek.
Zaryzykował, ale jak widać opłaciło się.
I piłka w siatce. Pokona bramkarza, czy też bramkarz przeczyta jego zamiary. I jest bramka! Bramkarz nie dał rady zatrzymać tego strzału.
Przy strzale z 11 metra to strzelający ma zawsze przewagę.
Bardzo ładnie uderzył.
I piłka ląduje w siatce.
Szykuje się do wykonania rzutu karnego i pytanie, strzeli mocno czy... Ten pojedynek bezapelacyjnie wygrał bramkarz.
Napastnik próbował podciąć piłkę, ale to jednak była zła decyzja.
I piłka nie wpada do siatki dzięki interwencji bramkarza.
Ależ to zrobił, naprawdę fantastycznie się zachował.
Znakomicie, w sam środek bramki.
Zmylił bramkarza i gol!
Ale znakomity gol! Losy tego spotkania zależą od tego rzutu karnego. I nie trafia, nie trafia do bramki. Tak oto kończymy tę serię jedenastek.
A więc już wiadomo, że to zawodnicy drugiej drużyny awansują.